Działa. Eee. Ej, to może cię wyciszę z głośników i sam nagram i później cię dodam, jeżeli jako z kolegą. To cię wyciszę na raz, dwa, trzy. Siemaneczko. Witam was serdecznie, e, to jest moje plecy. No nie, żartuję. E, jestem Peter i to jest odcinek kolejny z Minecrafta. E, no i ten odcinek będzie polegał na reklamie serwera my p v p kropka cubehost kropka p l, chyba taki serwer. A to proszę po spawnie. Spawn jest niewielki, otoczony jest górami. Tu mamy zasady, info, ale tego nikt nie czyta. Tu mamy pokój V I P a. Tutaj są e, z trzy areny. Arena standard to jest arena bez koksów i chyba bez refili. Potem to jest z koksami i pełno potek. A hard to jest tą, którą najbardziej lubię, czyli arena z Pro czwórką, mieczem pięć dwa e, i no dwa, z koksem, jed-, z jednym lub dwoma koksami, chyba siedmioma refilami. I teraz zagramy sobie na hardzie. Tylko zrobię jedną rzecz i mojego kolegę dodam. No, cześć Danio, jesteś już?
Dzień dobry. Dobra, idziemy na harda.
No właśnie. No, to jest właśnie ta osoba wyrekrutowana i jak widzicie, to jest ten hard.
Sojusz czuwa. Ej, dawaj, dawaj, dawaj.
No i klepiemy teraz ich. E, jak widzicie, e, to jest bardzo ekscytujący. Ekscytujący i Danio, chodź do dziury. Pokażemy naszego skilla.
A!
Dobra, i patrzcie, na czym polega. Da, da, da. <laughs> No dobra.
Serio? Ja nie.
E, widzimy, widzimy mojego skilla w, e, e, w rzucaniu perełki, ale teraz na pewno to wyjdzie.
Patrzcie, na czym polega. Aha, dedłem. Ja przeżyłem i też chyba się... Ej, no serio, wszyscy ode mnie uciekają.
Dlatego e, skaczę do ciebie, Danio, i nie do tej dziury skoczyłem.
Geniusz. Po prostu widzicie, jaki skill.
Ale zgarnąłem kole-, dwa koksy, bo jakiś gościu tu ze mną. No i idę do Dania. To będzie taki króciutki odcineczek, e, taki informuj-, informujący. I... O, zapomniałem cirkla. Pamiętajcie, jak płyniecie, duście cirkla, bo szybciej idziecie. I tu macie mieczyk z odrzutem. Y, tu... No i rozłączyło Daniela. Y, dobra, więc tylko wskoczę i pokażę wam. Y, I jak fajny ten serwer jest. <laughs> Jo. Ta hajs musi się zgadzać. Hajs za reklamę musi się zgadzać. Nie żartuję, tu żadnego hajsu za reklamę się nie dostaje. Nie, to Daniel nie jest. Uff.
No właśnie, e, z- widzicie e, ten fajny serwer. No i dobra, ja kończę odcineczek. No Danio, pożegnaj się, bo już kończę odcinek.
Ukradłem osób jednego.
Danio, pożegnaj się, bo kończę odcineczek.
Dobra, nara.
No cześć, dobra, e, cześć.
Lecę.